Jeju, kolejny dzień z drugą C. Dzień dobry, klaso.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze, dzisiaj teraz mamy zajęcia wychowawcze, więc może sprawdźmy obecność.
Dobry.
Lara de Star,
Jestem.
Alicja,
Jestem.
pani Śnieżka.
Dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie, ale oglądałem
Czem? A, oglądał pan Team X. Dobrze, to usprawiedliwiam panu. Bardzo słuszny powód. Dobrze, to okej. Pan Wakso,
Jestem.
pani Herbatka
Jestem u siebie w domu.
i pani Buziaczek. A, w sumie nie ma jej, więc wiecie co, klaso? Idziemy jej szukać. Tak, szukamy Buziaczek. Kolejny dzień poszukiwań, więc kto jest taki miły i chce dać kopa tablicy?
Wow. Co dać?
Kopnąć tablicę, bo już nigdy nie wrócimy do tej szkoły, bo koniec roku jest i musimy znaleźć buziaczek, bo tak to zapłacę duży mandat.
Ja.
Znaczy co, ja jej po prostu szukam, bo jestem miłym, a nie, że będę miał mandaty. I chodźcie może do pana policjanta, co wy na to, klaso? Dobrze. Nie wiem, co wy na to, ale idziemy po prostu, więc w ogóle czemu jesteście jakimiś elfami?
Dobra.
Okej, nie wnikam w to. Dobra, idziemy do tego komisariatu. Dobrze, dzieci, chodźcie za mną, bo chyba nie wiecie, gdzie ten komisariat, tak? No dobra, to chodźcie. Ogólnie patrzcie, to ten taki jest zielony budynek, widzicie go?
Nie.
A, no to o, ten. I wejście to nie wiem, które, bo tu jest poczta i coś tam jeszcze. To nie wiem, pierwsze, czy to jest to pierwsze? Nie, tu jest poczta, nie wchodźcie do poczty, dzieci. O, tu, dzień dobry, pani policjantko.
Jest tu normalnie.
Dzień dobry, pani policjantko. Pani policjantko, czy... O, czekajcie, bo... Halo! Proszę nie spać, pani policjantko, halo!
Nie piec.
Czemu pani śpi w pracy? Proszę, ja tu nie jestem panem dyrektorem, czy szefem, ale proszę nie spać w pracy. Dobrze, my mamy sprawę teraz dla pani.
Proszę mówić.
Bo my tu jesteśmy klasą drugą C z tamtej tej szkoły, tamtej najlepszą klasą jesteśmy. I ogólnie koleżanka nam zginęła. Porwał chyba ktoś.
Gdzie ją ostatnio widzieliście?
W szkole, jakby to powiedzieć, bo były zajęcia i dodatkowa praca dla chętnych to było, że kto się spali, to dostanie szóstkę i tam ją widzieliśmy ostatnio.
Aha, dobrze.
Nie wiemy, czy się spaliła, czy co, ale nie wiem, chyba ktoś ją porwał, bo resztę tych bachorów, znaczy ukochanych moich uczniów, to znalazłem jednego w Żabce, Kogo jeszcze?
Zwołam zespół, będziemy szukać.
W Biedronce, tam w piwnicy. No to dużo szukania, więc dobrze, chodźmy może ich szukać. Co pani na to?
Dobrze, pędzimy.
To chodźmy, nie wiem, może gdzieś w tym mieście będą. W sumie to nie wiem, więc no nie wiem, chodźmy się przejść po prostu po tej drodze. Dzieci, do jakiej wy mnie studni zaprowadziliście? Kazaliście mi skoczyć do studni, bo niby tu słychać jakieś odgłosy. I co to jest za studnia?
Studnia, no taka, no dziwna studnia.
Studnia taka... A, dobra, pani policjantka może się coś pani powie na ten temat. Co to jest za studnia?
Nie mam pojęcia, jaka to jest miasta.
Dzieci nam kazały tym skoczyć, a szczególnie ten w niebieskich włosach, że niby coś tu słyszał. Dobrze, to teraz ja może po prostu ja przejdę te do skakania parkour. Parkour, Harry? No te do parkoury, no te do skakania takie. Więc ja to mogę przejść, ale uważajcie ostrożnie, bo pani policjantka już jest doświadczona, ale wy to przechodźcie tak ostrożnie, żebyście czasem nie zginęli tutaj, bo to trudne jest do przechodzenia, więc uważajcie, jak na spokojnie, dobrze, idziecie? Oj, ktoś tam zginął. Ile nas osób zostało? Wakso? Herbatka i pani policjantka? Chodźcie tutaj jakby po wiatraku, jakby prawie ci dziwny ten parkour, bo tam, patrzcie dzieci, musicie wskoczyć na ten wiatrak i wtedy was tam weźmie do góry i no dobra, i chodźmy dalej, a tu jest, co, tu jakiś lód, dobra, skaczmy na ten lód, uważajcie, żebyście sobie nóg nie połamali.
No chyba tak.
Dobra, jest, udało się i teraz jakieś liny, dobra, na to trzeba uważać. Dobrze, widzowie, znaczy no ten, no, nagrywam to na Jupitery, bo tak prosili tam pan dyrektor, znaczy pan dyrektor powiedział, że dużo pieniędzy będę z tego miał i na Jupitery to wam wrzucam, więc widzowie, no patrzcie, przeszedłem to i no niestety kamera mi padła i musiałem wziąć inną. I czemu pani policjantka ciąga psa po tych studniach po prostu?
Bo to jest mój towarzysz, mój przyjaciel, nie mam przyjaciół.
Tak, ale po studni, dobrze, ja nie wiem, a tu mamy chyba się wspiąć po tych kościach i no nie wiem, dobra, po prostu to zróbmy i to trochę takie i uważajcie tam dalej, nie skaczcie jeszcze, dopóki ja wam nie powiem. I co? Tutaj jakiś dropper? To chyba po takich droparatach? Dropper? No drop, no tych. To chyba trzeba skoczyć na dół. Jak to, jak wy się znacie, co trzeba tu zrobić?
No chyba czyć po prostu.
Oj, bo uważajcie, nie dotknijcie tego pomarańczowego, czyli tego po angielsku to było red, tak? Ja ten angielski to tak umiem, więc to red i no nie dotknijcie tego. Dobra, to schodźcie tak na dół i uważajcie tylko, dobra, skaczemy i... Co się stało, bo... Buziaczek, to ty?
Tak, to ja.
Bo jakby Śnieżka i wszyscy wy tam jesteście i Alicja, czemu ty nas tu trzymasz?
No, Alicja, nie uciekaj, tylko powiedz, dlaczego nas tu trzymasz?
Za jedynki z matmy.
Dobrze, nie ja... A pani policjantko, halo? Nie ma pani policjantki? Nie, dobrze, nie pani Alicjo, nie wiem, jak ja stąd wyjdę, ale jak wyjdę, to nawet się nie da stąd wyskoczyć. Dobrze, nie wiem, a co pani Buziaczek?
Nie wyjdzie pan.
Nie, ale... A dobrze, rozumiem, mnie za jedynki, ale panią Buziaczek na przykład, za co?
Nie wiem. Tak o.
A, nie wiem, dobrze, to ja nie wiem, jak mamy stąd wyjść i tam są wszyscy, naprawdę wszyscy. A, dobrze, ja nie wiem, jak mamy stąd wyjść, chyba tu zostaniemy na zawsze, ja naprawdę nie wiem, pani Alicja, nie spodziewałem się tego po pani. Dobrze, moi drodzy, dziękujemy wam za oglądanie tego, można powiedzieć, serialu. W sumie dokładnie to serii trzyodcinkowej na moim kanale i w tym ogólnie udziale brało sporo osób, między innymi Waxo, możesz się pożegnać.
Opa.
Alicja też możesz się pożegnać.
A i pozdrawiam Mazoju i Misie Jaliko.
A dobrze, a ty Wax chciałbyś kogoś pozdrowić?
No ja w sumie pozdrawiam CMT, każdego, kto to ogląda.
Okej, a i Lara była również, możesz się pożegnać i pozdrowić.
No, byłam.
Żegnajcie, pozdrawiam tego Kacperzastego, Darknessa i Mazojusia.
Dobrze, i była Buziaczek również.
Żegnam.
Możesz pozdrowić, kogo chcesz.
Siebie pozdrawiam. Wow.
Dobrze. <laughs> I była herbatka również też.
Pa.
Możesz pozdrowić. Każdy może.
Pozdrawiam małego wilka i wszystkich, co oglądają.
<laughs> Dobrze.
INT.
I była również Peszka. Możesz się pożegnać.
Pa.
Jak chcesz, możesz kogoś pozdrowić.
Emiksa i Julkę.
W sumie była jeszcze Musik, ale teraz jej z nami nie ma. I nie wiem jeszcze. Chyba już wszyscy, co byli, to są dzisiaj. Nie, ogólnie to...
A Darkness?
A Darkness... A, i był Darkness, ale Darkness nie chciało mu się przyjść na nagrywki.
On uciekł.
No i co? Dziękujemy wam za oglądanie tej serii i no, do zobaczenia w następnych odcinków, live'ów i możecie się pożegnać na sam koniec wszyscy razem.
Pa.
<laughs> Co to było? Dobra, to cześć i pa!
Pa.
Pa.
<laughs>